Cześć, witam serdecznie w serii, którą zaczynam, Banishers Ghosts of the New Eden. E, I cóż, no, taka gra akcji z trzeciej osoby. Kilka, aż pięć poziomów trudności, fabuła łatwy, normalny, trudny, bardzo trudny. I obawiam się, że fabuła może być za prosta, więc wybieram wyjątkowo normalny poziom, ale no nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądało w czasie gry, jak to będzie przebiegało, czy ten, czy będą jakieś sytuacje, kiedy to będzie za trudne, ale jak jest tyle aż poziomów trudności, to wydaje mi się, że normalny będzie odpowiednim poziomem, tak żeby nie było za łatwo. No i cóż, zobaczymy, jak to wszystko przebiegnie. Teraz taki film wstępu, a potem trochę jeszcze poopowiadam.
Madam, sir, the ship lies at anchor off New Eden. A tender stands at your disposal.
I dreamed of clouds. Great long fluffy bastards. Low over the sea.
I dreamed of the abyss, in the darkest reaches of the deepest ocean.
A good day to you, my love.
And a good day to you too.
Are we in New England?
Welcome to America.
Something's bothering you.
Charles's letter.
What of it?
The ghost must be uncommonly dangerous, or he would banish it himself.
And we shall charge him double.
<sighs> I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no easy business. Red, you best be ready.
I'll be careful, Master Duarte.
Your apprentice stands ready to serve. Come on, Antea, we need to go. I need to be.
Rory McWraith, gallant to the last.
Life to the living, death to the dead.
Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew. Life to the living, we say, and death to the dead. It is not so simple. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings. Many and tangled are the ties that bind. Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties. Death is but a trifle. It comes to us all. To haunt or be haunted. There lies the true horror. I, Charles Davenport, should know it. The haunting of New Eden scared me to death. I dearly wish I had not begged my friends to come and lift the curse.
If this is June, I'd hate to see January. I'd wanted to freeze my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland.
London wasn't much better.
Look at it. It's cold as a bishop's arse, and twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed.
Charles wasn't lying. New Eden is cold as death. You may well be disappointed.
You'd better be at the tavern. With a hot grog. Or two.
W tym momencie przejmujemy kontrolę nad naszą postacią. Nie wiem, nie oglądałem filmików, wiem, że będzie tutaj kwestia ducha i takiego przenoszenia się między jedną a drugą postacią.
I weary of long, boring sea voyages to bring
I can't remember the last time we did something else than work.
Na razie obie żyją, więc pewnie fabuła się potoczy jak się potoczy.
After this, we should set sail somewhere warm and safe, where the dead don't linger.
Nie wiem, czy będę robił platynę. Zobaczę, sprawdzałem te osiągnięcia. Tam na przykład jest zabij wroga, ośmiu wrogów jakimś tam ciosem, więc na raz, więc takie platyny, takie trofea trochę mnie jakby odstraszają, przerażają.
No such place. It's not a bad idea.
Bardziej wolę znaleźć wszystkie pierścienie albo wszystkie miecze. Dużo, właściwie większość youtuberów już nagrywa, już od kilku, nie od kilku, chyba od wczoraj już nagrywają
Have I mentioned how grim this place is?
I heard you the first time, but I don't disagree.
też tą grę, więc myślę, że jest dość, będzie dość popularną grą. Na razie na początku to sterowanie jest bardzo czuła gałka, ja już tam w tym odcinku tak pod koniec zmniejszę sobie tą gałkę, żeby, no bo trochę to tak strasznie chaotycznie fruwa, pływa bardzo szybko, jakbyś tą gałką lewo, prawo poruszał, to można, no, może się zrobić niedobrze. Jest tu też takie ogłoszenie, o, takie, takie ostrzeżenie na początku gry, żeby na to uważać właśnie. No ale też y, trzeba poprowadzić po prostu na spokojnie tą kamerę, bo potem jak to się ogląda, to
I think we can get through here.
Sure.
też y, słabo.
Let's go traipsing through the rotten, falling down house.
Na razie jest samouczek, zwiedzam tutaj i sprawdzam, co mogę zdobyć. Nie czytam specjalnie tych na razie opisów, bo na razie nas wprowadzają. Pojawiają się takiego typu rzeczy, czyli y, jakieś przeciśnięcie się przez ścianę.
Looks steady enough.
Trzeba podejść, nacisnąć X, tutaj akurat nam to pokazuje, ale potem w dalszej części nawet można to przewinąć, ten przerywnik. W dalszej części jest też tak, że po prostu jest jakiś wąski przesmyk i podchodzisz do niego i nie ma żadnego X-a.
Ugh.
I wtedy trzeba się domyślić, że być może tędy można przejść.
Keep going.
Parę spotkałem też miejsc, tutaj też to pokażę, gdzie no, na przykład tutaj zastanawiałem się, czy można tam zejść, ale nie, niestety nie można zejść.
I'll find a way to meet up with you. Overeager apprentices.
Zastanawiam się, czy to e, będzie wpływało na to, że gra będzie nas prowadziła po prostu jak po sznurku, że tu nie ma tak jakby otwartego świata i nie można sobie pójść po, jak, jak się chce.
I can break my way through here.
W tym przypadku to było jakby wymagane, żeby tędy, oj właśnie tu w tym momencie nie ma tego X-a, no ale rozwaliłem płot. Zresztą miałem znaleźć jakby inne przejście i, i do tego mojego towarzysza. I no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie dalej. Zawsze w takich grach jestem ciekawy, jak wyglądają bossowie, jak wyglądają przeciwnicy.
I jest to taka ciekawość, która ciągnie do tego, żeby poznawać grę. Coś mi się wydaje, że tutaj dość dużo będzie, dość dużo będzie dialogów, więc ja też będę się aktywował tylko wtedy, kiedy nie będzie tych dialogów. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Tu pierwsza walka. Fajnie, bo jest namierzanie przeciwnika. Można zapewne też zmieniać potem pomiędzy przeciwnikami, jak jest na przykład kilku, na kogo chcemy zaatakować. Jest cios lekki, cios mocny, standardowo R jeden, R dwa. Znaczy może nie standardowo, ale często tak jest, że R jeden i R dwa. R dwa przytrzymując mamy też mocniejszy atak.
Just a sneaky wanderer. You?
Same.
No i zobaczę, jak to będzie wszystko wyglądało w praniu.
These spectres watching me.
Na razie muszę się trochę przestawić po grach, w które niedawno grałem, na, na tą taką...
Maybe. But are they keeping people outside town? Or are they keeping them in?
Tak samo miałem w Lords of the Fallen, że zaczynałem jakoś tak nie do końca to czułem. Zobaczymy też, jak tutaj to będzie wyglądało. Trochę mi to tak przypomina mm, tą grę, w której y, siostra z bratem podróżuje i tam szczury ją gonią. Tak, jeżeli chodzi o poruszanie się. O, właśnie to jest ten mocniejszy cios. No i cóż, idę na razie na tym poziomie normalnym. Mam nadzieję, że to będzie w miarę jakoś wszystko przebiegało. Widziałem na YouTubie, że już ktoś tam, znaczy wiele już, wielu już ukończyło grę, ale komuś zajęło to czternaście godzin, więc gra może nie jest jakaś strasznie długa. Jeżeli ktoś nagrywa czternaście godzin, idąc po prostu, ciekawe, pewnie wszystkie te dialogi też są, więc jeżeli przy czternastu godzinach z dużą ilością dialogów, bo sami zobaczycie już teraz na początku, w tym pierwszym odcinku, ile jest dialogów, to gra raczej jest grą krótką. No ale dla mnie mm, kolejną grą będzie pewnie dopiero Ronin w marcu i całkiem dużo czasu jeszcze zostało do Ronina, więc myślę, że być może tutaj jeszcze coś w międzyczasie zagram oprócz tej Banishers. Tam na dole bije się mój towarzysz, kompan.
Behind you!
I cóż, no w tym odcinku więcej się, więcej właśnie było tych rozmów, takiego wprowadzenia, ale być może fabuła będzie na tyle ciekawa. Zresztą gra jest, jak widzicie, po polsku, więc to też jakby ułatwia ten odbiór, żeby tak w pełni zrozumieć tą fabułę, dokładnie zrozumieć, więc być może będzie ciekawa fabuła i można się skupić właściwie na tej całej historii, która tutaj jest przed nami.
The original settlers, perhaps.
No tak jak mówię, to jest duża ciekawość, jak to będzie wszystko wyglądało. Ja na razie opowiadam, póki mogę, bo niedługo zacznie się ścieżka dialogowa i tam już raczej wolałbym nie mówić. Mamy też coś takiego jak wygnanie.
Petty fiend.
Przytrzymując X, jeżeli naładuje się ten pomarańczowy pasek, to jest wygnanie. No, dość łatwo to wszystko tutaj na razie idzie, mimo że to jest normalny poziom. Aż się zastanawiam, co by było, gdybym był na tym poziomie fabularnym, bo przecież poniżej normalnego jest jeszcze łatwy, a poniżej łatwego jest jeszcze fabularny. Czy ci przeciwnicy ginęliby za pierwszym dotknięciem? Tak jak w Ghost of Tsushima było, że ja po prostu nie mogłem grać na najniższym poziomie, bo było za słabo. Zbieram notatki, różne, różniaste. Wiem, że jest chyba też trofeum za te notatki. No ale to jest kwestia tego, jak tutaj na przykład będzie wyglądało zbieranie, bo to też dla mnie jest istotne.
These people left New Eden town just a few days ago.
No, oręża, czy będzie jakaś zmiana wyglądu po zmianie ekwipunku, nie wiem tego, nie sprawdzałem, nie oglądałem filmików, mimo że były jakieś tam dema wcześniej pokazywane i myślę, że bossowie byli też pokazywani, ale naprawdę nie widziałem żadnego z bossów.
What exactly is going on here?
Patrzyłem tylko na trofea, tam wydaje mi się, że jest kilka zakończeń z tych trofeów, jak przeczytałem. To wszystko wyjdzie w praniu. Na razie się wszystkiego uczę i muszę trochę właśnie zapanować nad kamerą, nad gałką prawą. Tu jest taki mocniejszy przeciwnik, tam chyba jakaś nawet czaszka mu się świeci przy poziomie. No ale poszło w miarę. Mamy też taki jakby unik chyba pod kółkiem, ona się tak cofa do tyłu. No i właściwie na ten moment poruszam tylko tą mm, panią, a wiem, że będzie można się y, zamieniać miejscami i rolami. Ale to pewnie wszystko fabularnie potem przy, pójdzie, przebiegnie. No i też nie wiem jeszcze, czy to nagrywać tak jeden do jeden,
That all was badly the case.
Situation's worse than you thought.
mm, czy po prostu jakoś tak co jakiś czas zapuścić jakiś odcinek na kanał, bo myślę, że większość z osób no, wybierze tych wszystkich znanych youtuberów,
Let's wait to hear what Charles has to say.
Empty docks in a growing settlement.
żeby to oglądać tak w pełni jeden do jeden, a mi chodzi o to, żeby tutaj zagrać, pograć.
Are the town selectmen sitting on their arses?
Isn't that what selectmen do?
Jeszcze muszę się zastanowić, czy, czy robić to tą platynę. Ale to wszystko wyjdzie w praniu, jeżeli jakby spotkam jakieś problemowe sprawy. Jedna z problemowych rzeczy, znaczy takich, które na początku, no bo to jest moje pierwsze trzydzieści minut z grą. E, dzisiaj gra miała premierę, e, ale jedna rzecz, która mnie zaskoczyła i można powiedzieć trochę zirytowała, ale nie można z takiego powodu przekreślić grę, gry.
When we get to town, we may need to split up to cover more ground.
To jest tutaj niedaleko. Nadal jak widzicie samouczek, czyli wciśnięcie gałki to bieg,
You may count the most responsible student a Banisher could have.
We'll see if you remember some of your teaching.
ale pomyślałem, że dobra, ona nas prowadzi za rękę, gra, i teoretycznie mam biec teraz za tym moim kompanem, on się chyba Red nazywa, ale stwierdziłem, no tu jakaś jest szopa, no to czemu tam nie pójść, może coś tam jest, jakiś cenny przedmiot, to taki odruch mam.
If you're up for it. Always.
Ale on chce iść, żebym tam szedł przez most. No tylko że nagle zaczął wracać, więc myślę, dobra, jak chcesz wracać, to nie idźmy dalej, nie pchajmy fabuły, bo się zaraz może jakiś filmik uruchomić, tylko tutaj sprawdzę szopę. E, sprawdzę szopę, czy czegoś tu nie ma.
Not the business staples ever the same.
No tu się aktywuje jakiś dialog,
No ostler and no horses.
This tavern's less and less welcoming by the sea.
a za szopą jest przedmiot. Więc stwierdziłem, dobra, podejdę i go podniosę. Te przedmioty z dość daleka jest, są widoczne. I nagle gościu się za mną pojawia. I nie mogę wyjść. I nie mogę nic zrobić. Ani się przekaturlać, ani rozwalić jakiejś skrzyni z boku. To chyba miałem po prostu pecha. Zastanawiam się, czy ktoś jeszcze w taki sposób tutaj się zaklinował. Stwierdziłem, że może odegram grę. Może właśnie włączę mapę, wyłączę. Odegranie nic nie daje. Nie mogę stąd wyjść. To jest, no, to akurat ktoś nie przemyślał, że zaraz za mną pojawi się Red i ja nie będę mógł stąd wyjść. Więc pomyślałem, że może odegram, no tu moje szaleńcze, rozpaczliwe próby, żeby się cofnąć, ale nic to nie daje. I, i kółka, i jakieś tu przewroty, i już zacząłem go nawet atakować. I stwierdziłem, że może odegram po prostu. Wiem, że też, że krzyżakiem w dół to jest taki automatyczny, szybki obrót do tyłu. Zapewne w walce będzie się przydawał. Tamten sobie stoi, a ja stwierdziłem, że może odegram. Więc odegram. Tutaj wziąłem jakiś save, tylko że są save automatyczne, jakiś tam ostatni, jeden z któryś z kolei. I okazuje się, że dość szybko się odgrywa. Popatrzcie, jak szybko. Pokazuje, pokazuje mi też obrazek fajny. Będę może mógł go wykorzystać do tego. Jako taka czołówka w filmiku. Ale odgrywam to i znowu tu jest. Czyli stwierdziłem, dobra, muszę odegrać więcej. Nic nie mogę zrobić, nic. Powinno być tak, że ten mój kompan się rusza, nie wiem, pod wpływem mojego nacisku, że ja idę jakby w niego, on się cofa, przesuwa, cokolwiek, tak jak na przykład w G T A jest zrobione, że ktoś tam się usuwa, a nie, że on stoi jak kamień. Kolejny rysunek, dzięki temu mogę zobaczyć. Stoi jak kamień, nie mogę się ruszyć. I to jest pierwsze piętnaście minut gry, a ja już się zaklinowałem w takim dziwnym miejscu. Jestem bardzo ciekawy, czy będzie więcej takich miejsc. Nie poddaję się i jakby nie przekreślam gry, tylko po prostu no, zszokowałem się, że już na początku odegrałem z innego save'u i okazuje się, że też jeszcze za szybko. Więc Ko- korzystam z kolejnego save'u. Jak widzieliście, no bardzo dużo też autosave'ów w takim krótkim czasie było zrobionych, więc nie wiem jak, z czego to wynika. Może być tak, że będzie jakiś trudny przeciwnik, dlatego jest tyle save'ów. No ale znowu mam dzięki temu kolejny obrazek i znowu jestem w tym miejscu. Myślę, nie, no to muszę jeszcze bardziej się cofnąć z tym odgrywaniem. Więc pozostaje mi pierwszy po prostu, pierwszy save, yy, który miałem. Odgrywam, no i tutaj już yy, znacznie dłużej to się wszystko odgrywa, więc założyłem, że dobra. Czyli zacznę od miejsca, w którym ostatnio zapisałem grę i będę musiał to jeszcze raz wszystko przebiec. Kolejny obrazek. Ciekawe, ile tych obrazków jest. E, czy... Znaczy zapewne będą się powtarzać. No i startuję stąd. Znowu ten sam motyw. E, i stwierdziłem, dobra, pobiegnę i pobiegnę szybko do tamtej mm, stodoły, szopy
When we get to town, we may need to split up to cover more ground.
You may count on the most responsible student a banisher could have.
i wezmę przedmiot. E, I mam nadzieję, że gościu się za mną nagle nie pojawi.
We'll see if you remember some of your teaching, if you're up for it.
Ale on pobiegł w lewo, więc ja biegnę od razu tutaj, bo wiem gdzie. No to by było już w ogóle beznadziejnie, gdyby on się nagle za mną pojawił.
Not business stables under the sea, no ostler, and no horses.
Jest przedmiot.
This
No i o, o dziwo jest przedmiot dwa. Inne niż przedtem wziąłem. To na filmiku będzie widać. A ten na szczęście stoi przy studni. Więc musiałem mieć tam pecha po prostu. No ale takie coś jest, takie coś było i, i trzeba o tym powiedzieć. Tu w opcjach jeszcze chciałem zmienić właśnie tą czułość gałki. Jest kilka takich prędkość kamery, celowania, prędkość kursora. No i zakładam, że to może chodzić o to, że to jest ta prędkość kursora, która wpływa też na to, jak się ruszam. Jak szybko albo wolno reaguje na gałkę moja postać. Bo to może powodować takie... O, teraz jest, myślę, trochę wolniej, nie? Czy wcześniej też po prostu ja się starałem wyczuć tą gałkę. Zastanawiam się też, czy ten napis za długo nie trwa.
committee.
Let's find the inn.
Czy to za długo się nie wyświetla.
Let's find Charles.
Ale może nie. Może to jest tylko takie moje pierwsze odczucie.
It'll be good to see Charles and Esther again.
Ogólnie, no, tak jak mówię, jestem ciekawy. Mam nadzieję, że to w miarę wszystko yy, będzie przebiegało.
Could a lecture on the sanctity of marriage.
Jest to... Aha, mam jeszcze takie wybory, jeżeli chodzi o odpowiedź.
Esther wouldn't dare, and we don't need a piece of paper to keep us together.
Coś gdzieś chyba, jak przez mgłę czytałem, że te wybory wpływają na fabułę.
Aye, I remember you telling her.
Ale leci też czas. W sumie, nie wiem, pewnie z jakiegoś powodu, ale no jest czas, żeby podjąć decyzję. Mamy drogowskazy, musimy iść do karczmy.
Na razie wszystko badam, to tak jak we wszystkich grach na początku trzeba poznać to wszystko. I tak jak mówiłem, zobaczę jeszcze, czy, czy będę tutaj tą, tę platynę zdobywał w tej grze.
This must be the inn.
Na razie mało przeciwników, no tam kilku tych trupów, takich trupojadów, nie wiem jak to ich nazwać, było i ta walka była taka w sumie. Nie ma tu chyba bloku, nie wiem, może będzie jeszcze. Ale ogólnie gdzieś tam z takich jakichś filmików. Oj, znowu myślałem, że się zaciąłem. Szczęście w tym momencie odszedł. No tam może miałem pecha po prostu. No ale dobra, tu już będzie fabularnie dialog, więc e, słyszymy się po tym filmiku.
Charlie, we're here. Your prayers are answered. Pour us a drink.
Finally.
Banisher, please come in. As it is cold, your serving woman may sit while we talk.
I'm the help. She's the boss. You're not Charles.
My name is Antea Duarte. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, madam. Now, where's Charles?
Minister Davenport said help was on its way. I assumed...
Keep digging, Fairfax. Good day. Pennington, captain of the train band. This here is Thick-Skin Newsmith. We're the selectmen.
What's left of us?
Why is Charles not here?
We're sorry for your loss. We'll do what we can for his widow.
The Reverend is dead. When? How?
A terrible tragedy. Though our faith sustains us, we are still very much in shock.
Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time.
As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility.
Oh, look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away by now. You lot do what you want. I intend living.
The esteemed select woman can be <clears throat> brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners, or lack thereof.
Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter.
The Banishers are here. Surely with their expertise we may yet prevail.
Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. My expertise in blood and battle is of little use. Mistress Duarte, if I can be of service, yous may visit me at home. On the other side of the street, as it were.
Well, Governor, shall you leave or shall you stay?
For myself, I'll stay. <clears throat> Our company has suffered terribly. But we are worth saving. And now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly. Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion, the pride, indeed, of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery. Indeed, it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life.
What do you think happened?
I could guess, to little use. It is evident, however, that Charles's unexpected death is linked to his investigation of the curse. In the minister's absence, I try, in all humility, to protect us all, body and soul, from our ongoing peril. You see, in my youth, I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say so myself.
We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors?
The widow Davenport is at home and does not much venture out. Her house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died.
What can you tell me about the curse?
I can tell you that it has been our misery for many long months now, and I can tell you that it worsens by the increment. First, there was pestilence and disease. Then came the nightmares. Then came madness. In the end came death, and death remains. But in all honesty, <laughs> I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here.
What do you think caused the curse?
In my humble opinion, I'll point to the obvious. The Abyss disgorges its spawn upon New Eden, bent on making God's poor creatures suffer. As to the nature of the demon, that's what we're paying you to find out. Our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. You will have to do far better than that, I'm afraid.
Our contract stands.
If you'll have it, yes, our contract stands. For Charles.
All right. For Charles. Thank you. We have what we need.
Then I wish you success. By my instruction, a room is prepared for you in the old schoolhouse. I'll be here if you need me.
No jak widzicie, trochę jest tego słuchania. E, I ja też nie, nie wykorzystuję wszystkich linii dialogowych, tylko te, które są, z tego co zrozumiałem, potrzebne do tego, aby pchnąć fabułę dalej. E, I tak chyba będę robił tutaj podczas całej gry, żeby nie słuchać tego wszystkiego i nie rozciągać tego w filmiku i tej całej serii.
Damn it, Charles.
E, mamy kompas, który nam wskazuje drogę, gdzie mamy dalej pójść.
Those accursed sea spawns.
Idę cały czas na poziomie normalnym, więc tak po prostu twórcy
If only we'd been here earlier.
I know.
sobie wymyślili normalnie, żeby tak było.
As Charles would say, another day, another soul to save.
Tu mamy jakąś tablicę, myślałem, że to są jakieś ogłoszenia, tak trochę jak w Wiedźminie, jakichś zadań. Znowu kwestia wyboru, jako co odpowiedzieć.
These people have no idea what they're up against.
No nie wiem jeszcze na co to wpływa. A tutaj właśnie krzyżakiem w dół jest taki szybki obrót. No i to celowanie, co mam przeczytać, też trochę tutaj jest takie nie wprost, takie trochę toporne. No i niech to będzie taki pierwszy odcinek z tej serii. Zaczynam ją i oczywiście skończę. I zobaczymy, jak będzie to wszystko przebiegało, wyglądało. Jestem ciekawy, jestem ciekawy, co będzie dalej.